Była mała przerwa.
Bo dziewczynki musiały siusiu. I na serio, znaczy siusiu bardzo. Co tu mamy?
To zobaczmy serię najpierw.
My chcemy glinkę białą.
Glinka biała nie jest rzadka.
To jest w mleczkach oznacza się to. Ale to nie wiemy. Nie jesteśmy sklejone tak jak w Harry Potterze?
O, zobaczmy sobie. O, ja chciałam by bardzo słodkiego. Ten jest słodki bardzo, ten. Bo ja chciałam tego. Dobra, to otwieramy.
Poczekaj. A co jeszcze? O, zobaczcie, jest tak gdzie.
I teraz to otwieramy.
Poczekaj, otworzę ci zębiskami.
Biała glinka. Niestety, dziewczyny nie głosowałyście. Niestety nam się trafiła biała glinka.
Czyli jaka?
Niestety nie rzadka. Dziewczyny, czemu nie głos? Czemu chciałyście białą glinkę?
Bo my wiemy, bo lubimy białą. Bo białe jest mleko, to mleko.
O, nie patrzę na karteczkę.
Ja ci tą kartkę wyciągnę i pokazać widzom tą kartkę.
Nie, nie, niech oni. Tutaj, o. Glinka i niespodzianka.
Dobra. Podpowiem widzom, że to jest kot. Z... Tylko niech ja się tu przyjrzę temu kotowi.
A jest już.
No, zobaczycie, jak Oliwka tu otwiera w sumie.
Jaki fajny kot.
Z grzebieniem.
Jaki fajny kotek z grzebieniem, zobaczcie. I zobaczmy jak...
Piszcie w komentarzach, co jest dokładnie i co ulepić z glinki.
O, no i właśnie... No i właśnie.
I to jest